Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Dzisiaj ponownie zabieramy Was na...
Grzyby.
Zapraszamy.
<laughs> Zapraszam.
Powiedzieliśmy na wstępie, że zapraszamy Was na grzyby i nie myliliśmy się w tym wypadku, gdyż już na wstępie do lasu mamy piękne trzy podgrzybeczki. Gdzie jest trzeci, to Wam zaraz pokażę. A mianowicie jest on tu, taki maluszek. I się rozglądamy, bo pewnie jest ich tutaj więcej, więc trzeba pokrążyć, popatrzeć. Tak więc wstęp do lasu udany. Tak, podejmuj Szymuś. I znowu dosłownie kawałeczek dalej udało się znaleźć to, w co wątpiłem, że można dzisiaj znaleźć. A mianowicie znaleźliśmy malutkiego, zostaw, zostaw, zostaw Milenka. Ja podejmę prawdziweczka pięknego.
Dobrze,
O, jaki śliczny, patrzcie się. Kochanie,
Ale piękny.
śliczny.
Super, gratulacje. Jeszcze grzyba nie znalazłam.
Że się taki uchował, to jestem pod wrażeniem. Zdrowiutki, zdrowiutki. Dziurka zatkana, możemy iść dalej, ale się rozglądamy. Skoro był jeden, to może być ich więcej.
Ja chyba widzę grzyba. Z daleka.
No, szukaj, szukaj się, rozglądaj się. Więc, więc ciekawie, ciekawie się zapowiada. Parę, co parę kroków jakiś grzyb, więc można powiedzieć śmiało, że jest wysyp i przy tej presji, że się udało już tych parę grzybków znaleźć, to naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra, skupiam się, żeby zapełniać pomału kosz grzybami. Kolejny podgrzybeczek. O, i do żony idziemy. Mojej, o, następny podgrzybek, patrzcie się. Kolejny podgrzybeczek. O, o. Kolejny podgrzybek. Słoiczkowe takie, fajniutkie, jeszcze nie takie jakieś wybujałe.
Się znalazł ten. Grzybki się pojawiły.
Mówili, że jest wysyp tych.
Tak.
Tak, tu.
No ale jechaliśmy do lasu typowo podgrzybkowego, więc... Ale śliczne! Jaka piękna rodzinka. No podejmuj, Milenka, podejmuj. I sprawdzamy. Trzeba rozejrzeć się dookoła.
Hmm.
Tutaj krążyć wokół tego.
Patrz.
O, jak ślicznie.
O, trzy są, patrz, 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 patrz.
Trzy są, no.
Patrz tu, tu, tu.
A, tu malutki taki.
Uważaj, Milek, na Milek głową, żeby nie ten.
Mhm. Dobra. Zatkana dziurka, zatkana. No, rozglądać się, rozglądać. A ja kroję i wkładam do koszyka kolejne grzyby. Teraz dzieci znalazły pięknego podgrzybeczka. Brawo, dzieciorki. O! Oj, kapelusz odpadł.
To dla mnie praca zespołowa.
Oj, duży kapelusz. Tak jak w zeszłym roku, trochę podgryziony przez jakieś larwy, ale zdrowy.
Zdrowy jak motyl.
Korzeń też zdrowy. Wybaczcie, że nic nie widzicie, ale ciężko się nagrywa i sprawdza grzybki. Ale brawo, brawo, brawo dzieci.
No ja bym to znalazł.
Rozglądajcie się tu, bo podgrzybki rosną grupowo. Też nie będziemy wam wszystkich grzybków pokazywać, bo co chwilę musielibyśmy włączać kamerę. Co ciekawsze, jakieś skupiska, gdzie to naprawdę tych grzybów będzie większa ilość, to wtedy jak najbardziej będziemy włączać kamerę i wam pokazywać niesamowite skupiska grzybów. O, na przykład widzicie, patrz. Patrzcie się. Tutaj na przykład mamy kolejnego podgrzybeczka. Co? Już idę do was. No tu akurat mamy zjedzonego go. Korzeń był podjedzony, ale kapelusz do uratowania, więc... A dzieci teraz kolejnego znalazły grzyba.
Uuu, odpadł pod kapelusz.
Pokaż tego grzyba.
Odpadł mu kapelusz, bo
Dobra, zostaw, zostaw nóżkę.
chciałem wyjąć.
No dobra, dobra.
Ale może być kapelusik sam, tak, tato?
Może być sam kapelusik. Słoik wszystko przyjmie.
No to wiem.
Tak więc skupiamy się, szukamy, zbieramy i miejmy nadzieję, że zaraz będziemy mieć cały kosz grzybów. Bo się na to nie ukrywam. Mimo moich sceptycznych podejść, bardziej optymistycznie moja żona podchodziła. Eee, uda, uda nazbierać cały kosz. Do borowików to do każdego się zatrzymam, żeby wam pokazać, jakie piękne borowiczki potrafią rosnąć. Jeszcze malutkie takie, słoiczkowe. Masz, masz tam, tu, tu.
Czekaj, bo nie lecę, poczekaj. Co to jest?
Idę zobaczyć. No bo ktoś tu szedł i ewidentnie nie zauważył takiego pięknego prawdziweczka. Borowika szlachetnego.
Bo ja widziałem.
Do którego ja do tego dotknąłem.
Śliczny, co?
No. Piękny.
Mogę brać?
Możesz.
O, a tu drugi.
O, <laughs> jaki słodki.
Dwa maluchy.
O. Czekaj, dam sobie temu, bo jeszcze, o, ten podnieś.
Dwa malutkie borowiki. Moja żona z dziećmi tam na dole kosi podgrzybki. Tam. A ja borowika znalazłem. Drugiego. Jak pięknie. Raz. I dwa. Trzy mam borowiczki. Wstać. I cztery mam borowiki.
A my mamy, a my mamy dwa podgrzyby.
Cztery bor... A to podgrzybek. To akurat podgrzybek.
A my mamy je, dwa podgrzyby.
To jeszcze nic.
O! I mamy, mamy jeszcze ten.
Drugi.
Tak, to już widziałem. Tu niestety mi się wyrwał. Wrzucaj do koszyczka. Patrzcie się tutaj, bo tu jeszcze mogą być borowiki. Takie fajne malusie. Do słoiczka idealne. Kochanie, chcę zrobić zdjęcie, bo mam bardzo ładną rodzinkę. Tak więc tu mam jednego, tam mam dwa. I pewnie jeszcze gdzieś tutaj rośnie. A gdzie twoje okularki, Milenka? I kleszcze jelenie oczywiście. Dobra, rozglądamy się. Borowiki to wam będę każdy pokazywał, bo borowik to grzyb szlachetny. O, pięknusi.
A my mamy dwa, jedno.
A ty masz dwa podgrzybeczki, to wrzucaj do koszyczka.
Gdzie, tam, gdzie ty, tato, przechodziłeś. Gdzie było powalone
Mhm, no widzisz, no nie wszystko jestem w stanie zobaczyć.
drzewo miękkie.
Ale tu trzeba się rozejrzeć jeszcze. Co jest, Milenka?
Milena chce podejmować.
A tu co mamy? O, tu jakiś coś, coś starego już się rozpadło. Ale widzę kolejnego chyba prawdziweczka. Nie, co to jest? To są maślaki. Maślaki. A ich nie chcę. Dzisiaj podgrzybki i prawdziwki. Na to, co ostatnio się nastawiliśmy i się nie udało nam znaleźć. Ewentualnie, jeżeli się trafią jakieś kureczki czy koźlarze, to również nie pogardzimy, chociaż w tych lasach, w których dzisiaj jesteśmy, o podgrzybeczki i po prawdziwki jest najłatwiej. Co do koźlarzy, to nie nastawiałbym się zbytnio optymistycznie, bo nie ma tu zbyt wielu brzózek. Podejrzewam, że gdybyśmy byli tutaj wcześniej, z trzy cztery godziny, to już możliwe, żebyśmy mieli Pół godziny pełny kosz, bo naprawdę naciętych olbrzymich nóg prawdziwków ee, i o stosy naciętych nóżek podgrzybków sugeruje właśnie, że tak mogłoby być. Teraz troszeczkę inny, starszy las. No i tak jakby tych podgrzybków i prawdziwków mniej, mimo że las jest taki bardziej przejrzysty. Zobaczcie, jaki piękny grzybol teraz się trafił. Przez dłuższą chwilę nic się nie działo. I teraz weszliśmy w taki troszeczkę inny las. I mamy jakiegoś grzybola kolejnego. Ale grzyby strasznie... Ee... No widać, że za późno przyjechaliśmy do lasu, bo grzyby są wytrzebione wręcz. Bardzo dużo już naciętych w lesie leży. A ile zabranych, to nawet nie chcę myśleć, bo jest naprawdę w tej chwili wysyp w Borach Dolnośląskich, niedaleko Chojnowa. O, jest i mój borowiczek kolejny. O, ale piękna beczułka. Jaka piękna beczułeczka. Patrzcie się. Co? Ja też. No widzicie, weszliśmy w trochę inny las i widać, że borowiczki tu. Oj. O. Korzeń trochę zjedzony, ale ogólnie grzybek ładny i zdrowy. O, a tu kolejny maluszek do słoiczka. Opa! I zatykamy dziurkę. Zaraz podejdziemy do żony, tylko ja sprawdzę. Oj, ten to już ten to już trochę taki korzeń zgniły był, więc raczej długo by nie postał mimo wszystko i tak. No idę, idę do was.
Drugi grzyb, bo
Ale nie niż kapelusika.
drugi, dwa.
Pokaż, pokaż. <gasps> Ale piękne dwa borowiki znalazłaś, Milena. Piękne. O cie. Ale ślicznie.
Ja mam kozaka!
Sylwek ma Szymon kozaka.
A Milena znalazła borowiki piękne.
A ja kozaka. Następny rodzaj.
Patrz.
O ja.
O, brodę.
A ja kozią brodę znalazłam.
Borowika znalazłaś?
Nie.
Kozią brodę.
Szymon, y,
O, borowik następny, Milena. Ja cię sunę, ale ty masz nosa.
Sylwek, a kozią brodę chcemy, czy nie?
Co?
Kozią brodę.
Już patrzymy na tą kozią brodę. Ale no piękny.
O, jaki piękny.
A patrz, tato, na mojego...
O, i kozia broda. Bierzemy? Możemy wziąć.
No właśnie nie wiem, a patrz, a co Szymon ma?
Tato, popatrz na mojego kozaka.
O, koziak brązowy, dawaj. O, trzymaj u góry.
Tego grzyba.
I do koszyka.
Nie wiem, jak chcesz.
A ja znalazłam tego grzyba.
O.
Kolejny borowik. Milena, no jesteś mistrzynią teraz.
No widzisz? Dobrze powiedziałam, idź tam.
Dobra, gdzie koszyk?
Tu, z tyłu, tu.
Daj mi.
Zastanawiam się nad tą kozą brodą.
Pięknie, Milena, ale ty masz nosa. Ale tu nikogo nie było, Ela.
No tam wcześniej.
To w takim razie, w takim razie trafiliśmy na nasz grzybowy raj.
Tato, zobacz, kozia broda.
Kozia broda.
Ja zostawiłem, no.
No. Zostawiamy kozią brodę?
No.
Bierzmy.
No, taka starawa jest już. Ale tu trzeba się rozejrzeć, Ela. Tu trzeba się rozejrzeć. Zobaczcie, przypadkowo weszliśmy w las taki trochę bardziej zarośnięty, gdzie nie było widać praktycznie na początku grzybów, a teraz?
Kojan blody nie.
A teraz prawdziwek za prawdziwkiem tutaj wpada nam.
To należą te wszystkie grzyby.
Dzięki Milence przede wszystkim. Tak.
Patrz, ktoś rozdeptał i nie wiem, czy to my.
To my rozdeptaliśmy, bo tu nikogo nie było, jeżeli te takie wielkie borowiki tutaj stały.
Zobacz, jaki zdrowy też. To bierzemy, tak? Chociaż trochę butem ktoś.
Tak.
<laughs> Ach ty.
Pierwszy.
<laughs> Czekaj, bo tutaj trzeba wejść jeszcze.
Dobra, wrzucaj do koszyka.
<laughs> Ale ten ładny.
No, śliczne są. Ale Milena nam teraz grzybów dała, prawdziweczków pięknych. No, widzicie.
Trzeba się rozglądać.
Czasem trzeba trochę wejść w szuwary, żeby odkryć miejsce, gdzie się borowiki skrywały. Aż się zrymowało mi.
Zważyć te...
Ciekawostka, jak ludzie zbierają grzyby. Tu na tej ścieżce są nacięte nogi. I zamiast obejść kawałeczek, zboczyć z drogi i trafić takiego pięknego prawdziwka z pięknie długą nogą,
Nie.
uff, to ktoś sobie po prostu bezwiednie przeszedł.
Ale my się cieszymy.
Tak, my się cieszymy. My zachęcamy grzybiarzy. Idźcie prosto, nie obchodźcie miejsca, gdzie występują prawdziwki, zostawiajcie je dla nas. Tak. Kolejne dwa borowiczki. Nikt nie chodził tutaj w chaszczach. Oj, ten stary. Tego zostawiamy, bo ten już jest stary. Ale ten, ten się w sam raz nada. Rozglądać się, rozglądać.
Bo
Jak uczy nas przyroda, nic samodzielnie w przyrodzie nie występuje. Więc możliwe, że gdzieś tu jeszcze potężne prawdziwki czekają na znalazców, czyli nas.
Tato, wygra, tato, wygra.
A w co ja wygram?
Wygramy.
A, a jaki mecz ja gram? Ja nie wiem, jaki mecz ja gram.
Grzybowy.
A, grzybowy mecz, no dobra. Dobra, żeby się spełniło.
My razem wygramy.
Tak, tak. Kolejne malutkie prawdziweczki, prawdziweczki.
Podgrzybek. Prawdziwy.
Tak, dwa.
Nie więcej.
Szukać tu dzieci, szukać. Skoro są dwa małe, to i duże będą pewnie też. Mamy kolejnego. Tylko teraz jest to podgrzybek.
Drugi.
<gasps> Między nogami, patrz, jakie miał szczęście, on go rozdeptał. Brawo, Milenka.
<laughs> Nie ma za co.
No, koszyczek już pomału się zapełnia.
Pełny.
Nie.
I tato ominął.
O, patrz, Szymuś. Widzicie? No to macie. No to mamy hatrika.
Nos.
Wszyscy, wszyscy, cała nasza trójka
Nie.
A tata, a mama nie.
znalazła. Co, Ela?
Mama chyba znalazła
Co, Ela?
borowika może znalazła szlachetnego. Szlachetnego borowika.
Tu będziemy.
Mama! Znalazła szlachetnego.
No, ja kurki znalazłem teraz.
Tak?
A to co to jest?
Kuleczki.
Koźlarz.
Koźle.
Koźlarz czerwony. A tu patrz, jaki borowik.
Czerwony.
O, ja cię sunę.
Jaki ładny.
Mm. Nie, to też koźlarz. Patrzcie się, bo tu koźlarze są.
Ładny. Koniec.
No, koźlarze tu są. A ja kurki tu widziałem. Kureczki. Proszę bardzo.
My mamy do
I ja mam kureczkę.
O.
zupy wszystkich grzybów. Jest tata?
Ja myślałem.
Co?
Mamy do zupy wszystkich grzybów.
No, wszystkie grzyby mamy do zupy. Tak jest.
Wszystkich grzybów.
O, tam jest moja małżonka. Tu jeszcze znalazła się.
Próbowałem grzyba, ale nie mogę, bo jest.
Masz grzyby jakieś, Ela? Masz? Coś znalazłaś?
Tak, weszłam tam, ale
Ja nie.
No tu mamy znowu maślaki.
coś tak pięknego borowika.
Musimy się rozglądać, bo tato znalazł kulki.
No, ktoś tu szedł. Ktoś tu szedł i kroił.
I coś razem czerwone. Przecież jest.
O, koszyczek coraz bardziej urozmaicony, a my tutaj, o, pod nogami, patrzcie się.
Pokaż, ja
O, tu jest jakiś.
Borowiczki.
O, zobaczyłem.
Tu podgrzybek akurat, ale tu jeszcze borowiczek.
A tu jeszcze to.
Tu jeszcze borowiczek.
Dobra, Mileka, odejdź.
Mhm.
I tu.
Ja zrobię zdjęcie.
O, ale tam jest przepiękny borowiczek.
Mogę ja
Dobra, możesz go wziąć.
Tam jest.
podejmować?
Dobra, już tato. O, Sylwek, czemu Sylwek?
Co? Ale piękny.
Ale potem możemy.
Dobra. Słuchajcie, co ja mówię.
Tam nie, bo tam byliśmy.
Nie.
Patrz.
Dobra, szukamy. No patrzcie tu, jaka noga.
Możemy oprócz mnie.
Zobaczcie, jakiego teraz giganta znalazłem. Prawdziweczek. Cudowny. Koszyczek naprawdę już pomału robi się duży, a my teraz zaglądamy do takiego zagajniczka. Ale ja mam pomysł taki, żeby nie wchodzić do tego zagajniczka, tylko iść jego krawędzią jak już.
Tata, chodź.
No, wychodzimy z tego młodnika tu. Głęboko nie wyszliśmy.
Więc możemy się wycofać w miarę wygodnie. I tu w tej trawce kryją się potwory.
Jakie
I pełno maślaków. To fakt.
to
Pełno maślaków. Patrzcie się tu. Jeden.
to było
Drugi.
I trzeci. I czwarty.
sześć.
Czwarty.
I piąty. Uważaj, Szymuś.
Ocie. Kocie.
Możemy podejmować?
Podejmować.
Tak, podejmujcie.
Drugi grzybek.
Podejmujcie, podejmujcie.
Grzybek.
O, patrz. I pod spodem, ale to to... Ej.
To są podgrzybki.
Nie, nie, to trójaczki są. No uważaj.
To też
A tu mamy prawdziweczki. A tu trójaczek, tak?
Nie, to trójaczek, no.
No to mamy cztery grzyby. A to podgrzybki są też, ale piękne.
Podgrzybki?
Tak, to są podgrzybeczki.
A no tak, no tak, tak.
Ciemna noga. Dobra.
powoli naszym się koszyk zapełnia.
Mhm.
Prawie jest, prawie jest dużo grzybów.
Więc się rozglądamy. Ale przekrój lasów, jaki przeszliśmy, to naprawdę niesamowite.
No dawaj.
Żona następne znalazła. Ale piękne te borowiczki są.
Tacy, tacy, a patrz tu.
No piękne,
Po, y, podgrzybki.
Wyrwałem robaczywą
podgrzybeczki, tak, piękne.
I Szymuś.
część. Wyrwałem robaczywą część.
No dobra, dobra. Dawaj nożyk, tu masz.
Tak, ten będzie.
Fajny.
No i wrzucaj do kosza zdrowy.
I tu się trzeba rozpędzić. <laughs> Ja mam Boże.
Słoiczek.
Ale <laughs> masz to, daj do...
No dawaj, wyciągaj tamtego jeszcze.
Oj, połamał mi się. Tutaj weź ciachnij.
Oj.
A nie, nie jest robaczywy.
Nie, nie jest zjedzony. Jest ślimaka zjedzony od środka. Ach, dobra.
O!
Patrzymy dalej, może tu jeszcze gdzieś są. Przedzierając się przez taką trawę, znaleźliśmy prawdziwki i to dzięki temu, że ja nadepnąłem na jednego. A tu kolejne dwa. Popatrzcie się, jakie, jakie śliczne prawdziweczki. A wiecie, co jest najlepsze? Że one są chyba zdrowe.
Drugi.
No.
No rozglądaj się, bo mogą być gdzieś w trawie.
Ta, ta,
Trzymaj.
Czekaj.
ta, ta,
Tego to możesz rzucić od razu.
Czekaj.
na banana.
Chwilę. Chwilę, poczekaj, bo ja tu...
Milenka, tu kolejnego widzę.
A! O!
Patrz.
Ojej. Ojej, ale super. A to ja odcinam.
Ale śliczne. Dobra, no to na razie tutaj zostajemy i szukamy.
Ale robaczywy ten będziesz, Sylwek.
Nie, nie jest tak dramatycznie.
Trochę tu. A nie, to już tu.
Dobra, tu masz tego, ale ten jest piękniuchny.
No jest tu.
Szukamy jeszcze.
No, szukamy, rozglądamy się w tej trawce.
Tu.
Bo tu porosły nam prawdziwki.
No powiem wam szczerze, tak był zamiar przebić się przez tą trawę, po prostu dojść do jakiejś ścieżki. A tu się okazuje, że nikogo nie było, albo przynajmniej nikt nie zobaczył tych pięknych prawdziwków ukrytych w trawie. Głębokiej trawie, nie ukrywam.
Tylko nawet tak ten to porwiesz.
No ale no.
Jej, Milena wpadła.
No Milenka, patrz się pod nóżki.
Chodź, zobaczymy, czy to ślad.
Ale no, widzicie, często ślepy los prowadzi nas w miejsca, w których nazbieramy najwięcej. Patrz, Szymon. Kolejny.
Tym razem pod grzybek.
Tym razem nie. Borowiczek.
Tu jest.
Nie, pokaż. Nie, to maślaki, Milenka. To to maślaki.
Masz, Ela.
Weź sobie poprzez Szymka, Szymon.
Masz, Szymuś.
Poczekaj, bo Szymon znalazł, nie.
O nie masz.
Nie, to maślak. Nie podnoście tych maślaków. Przecież to widać, że to maślaki.
Takie żółte.
Ale ładnie.
Dobra, chodźcie.
I śliski, bo ma...
Oj, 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 nie dam rady.
Chodźcie dalej. Daj łapkę, będziemy szli razem. Patrzcie się tu, no. Zobaczcie, teraz się przebijamy przez takie paprocie, a tu leży w trawie.
Ja? Poczekaj, poczekaj.
What?
Ojej, ojej. Dobra, wezmę, wezmę go.
Mój, mój.
Wezmę. Jeju.
What?
Brawo, największy.
Brawo!
To jest największy borowik, jaki kiedykolwiek znaleźliśmy.
<laughs> Proszę.
Patrzcie, patrzcie, co.
<laughs>
Wow!
Podziwiajcie, nie wiem ile to waży.
Za, Szymuś, Szymuś, weź zakryj tam dziurkę, bo ja nie mogę z Milenką na plecach.
Ale to jest największy borowik dotychczasowy, Sylwek.
Tu jest ta dziurka, tu o.
Mnie się tak...
Weź tam nóżką. O właśnie.
Sylwek, bo ja się normalnie <laughs> podjarała. Największy borowik, jaki znaleźli. Udało nam się znaleźć.
No.
Jeszcze takiego dużego nie mieliśmy.
A już chcieliśmy stąd iść. No zagubiliśmy się w lesie. Przedzieramy się i takie kobyłki nam na drodze wrosły.
Patrzcie, i nawet jest nic tutaj tak nie ma, żeby...
Zdrowiutki, no.
<laughs> Ja cię...
Wkładaj do koszyka.
Gratuluję.
Jest! Mamy już pełny koszyk!
Mamy pełny koszyk, tak.
To jest...
No i powiem wam szczerze tak, muszę moją małżonkę przeprosić, bo tak jak wam mówiłem na początku, sceptycznie podchodziłem do dzisiejszego grzybobrania.
Widział, widział, wystarczyło, że zobaczył, że dużo aut stoi, mówi, nie idziemy, nie ma sensu. A ja mówię, dawaj, chodź.
No.
I,
I się myliłem. Wszyscy ludzie wygodnie chodzą po takich ładnych lasach, a zostawiają dla nas takie bardziej zarośnięte z prawdziwkami pięknymi.
Grzyby.
Musimy się tu...
Grzyby zostawiają nam ludzie.
Tak, idź za Szymonem.
Oj! Oj! Ojej!
No, powiem wam szczerze, ja jestem naprawdę zadowolony, że tym razem posłuchałem mojej żony.
Jest. Tata! Tata!
Tak?
Yy, słyszę drogę.
Tak, jest tu droga niedaleko.
I pomimo tylu osób w lesie, udało nam się nazbierać pełny kosz grzybów. Nasz, nas to bardzo cieszy.
<laughs> No.
Nie zawiedliśmy się. Wysyp ponoć w dolnośląskich lasach jest potężny i możemy to potwierdzić. Prawdziwki, podgrzybki, koźlarze, me... kurki, wszystko.
Mm. No kulka jedna była to tam.
No nie, jest tam trochę kurek, tak, nazbierałem trochę kurek.
Tak? Tak? O, myślałam, że jedna. To stanęłam na jednej.
Więc, więc jak najbardziej grzybów pełno w lasach dolnośląskich jest. Eee, tylko trzeba trafić na odpowiednie miejsce, bo przy takiej ilości osób może się okazać, że pojedziecie i nazbieracie malutko. No u nam udało się przez to, że zabłądziliśmy w miejsce, gdzie <laughs> nikogo nie było, znaleźć nawet
<laughs>
takiego potwora. Naprawdę przepotężny.
Takie piękne grzybki.
Tak.
I jeszcze takie koźlarze.
Tak więc, jeżeli chcecie...
To nie jest koźlarz. Poczekaj, to nie jest koźlarz.
Może?
Nie.
Koźlarze są pod spodem. Jeżeli wam się podobał dzisiejszy film, i to zostańcie z nami, zostawiając subskrypcję.
I chcecie więcej? <laughs> Chodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
I dajcie łapkę w górę pod filmem.
Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
Pa, pa!
Pa! Pa!